Amerykański EnergyHub przejmuje startup telematyczny z klientami Porsche, Mercedesa, B M W czy Lucid po to, żeby zaoferować im atrakcyjne ładowanie. Amerykański EnergyHub przejmuje Bridge to Renewable, czyli dostawcę rozwiązań telematycznych dla samochodów elektrycznych. Co ważne, chodzi o rozwiązania O E M dla takich marek jak Audi, Porsche, Lucid, B M W, Mercedes, Volvo, Volkswagen czy G M. A jeśli dotąd nie słyszeliście o tym startupie z Waszyngtonu, to powiem Wam, że w rundzie A pozyskał finansowanie na ponad czterdzieści pięć milionów dolarów. Po co zatem EnergyHub, dostawca rozwiązań zapewniających elastyczność sieci energetycznej, przejął firmę telematyczną? No po to, by zacząć pracować nad systemami ładowania samochodów elektrycznych zarządzanymi, i teraz uwaga, przez sieci energetyczne. U nas jeszcze o tym się nie myśli, ale z pewnością jest to benchmark godny naśladowania. No bo spójrzcie na to z tej strony. Dzięki integracji za pomocą O E M z wiodącymi producentami samochodów elektrycznych EnergyHub może wdrożyć teraz niemal wszystko. Może zaproponować takie rozwiązanie, że kierowcy będą korzystać tylko i wyłącznie z jego usług. Ależ tu się robi przestrzeń.